Myślę, że Palma jest normalnie odzwierciedleniem naszej wspaniałej Warszawy w ogóle i jest kozacka. Po prostu. Jest klimaciarska i jest mega lancerska. <laughs> Dobra, już.
Pan wie, co się dzieje tutaj?
Nie wiem. Zostało mi jedno zdjęcie do zrobienia, robię.
Ja nie czuję się za bardzo związana emocjonalnie, w sensie, że jest to mój projekt. Ja myślę, że dopóki ludzie go tak nienawidzą i ludzie go tak lubią, są takie ekstremalne emocje, to powinien zostać. A ja go lubię. Ja lubię, znaczy, to jest instrument. Lubię sposób, w jaki on działa na ludzi. To lubię.
Proszę pana, niech pan sobie jaj nie robi, bo za chwilę tu służby poinformują i za chwilę pana zatrzymają.
Ekstra.
Jeżeli pan sobie jaja.